PB Nieruchomości. Przewodnik po rynku. Zaprasza Anna Gołasa.
W minionym tygodniu prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę wprowadzającą obowiązek publikowania cen mieszkań przez deweloperów. Co to oznacza dla klientów, a co dla spółek? Porozmawiam o tym z Markiem Wielgo, ekspertem portalu RynekPierwotny.pl. Będzie też o majowym wzroście sprzedaży mieszkań w metropoliach i o jego wpływie na ofertę oraz ceny. Wcześniej zapraszam na podsumowanie minionego tygodnia. W kwietniu, podobnie zresztą jak w styczniu, lutym i marcu, ceny transakcyjne mieszkań poszły w górę. Tym razem wzrost był jednak kosmetyczny. Wartość indeksu Urban One, który ilustruje sytuację na rynku w Polsce, wyniosła nieco ponad 116 punktów i była wyższa zaledwie o 0,04 punktu w porównaniu z poprzednim miesiącem. Wynika z raportu Cenatorium dla Pulsu Biznesu i Bankier.pl. Spadek cen transakcyjnych odnotowano natomiast w Warszawie. Współczynnik Urban One dla tego rynku obniżył się o ponad 0,2 punktu. Wciąż drożeją natomiast grunty. O deweloperze biurowym Ghelamco Invest było głośno w kontekście rekordowej w ubiegłym roku w skali całej Europy transakcji sprzedaży The Warsaw Unit za 280 milionów euro. W tym roku o deweloperze też dużo się mówi, ale niestety głównie w kontekście jego problemów z płynnością. Tak dla przypomnienia, w marcu 6 członków zarządu, wśród nich Jarosław Zagórski, dyrektor zarządzający, zrezygnowało ze swoich funkcji. Kolejna fala niepokojących wieści przyszła na początku maja, kiedy firma KPMG zakwestionowała zdolność Ghelamco do kontynuowania działalności. Zastrzeżenia audytora dotyczyły m.in. poziomu zadłużenia. Zobowiązania długoterminowe z tytułu obligacji wynosiły niemal 900 milionów złotych, a krótkoterminowe prawie 360 milionów złotych. Łącznie zobowiązania wymagalne w tym roku sięgały prawie 364 milionów złotych, co przewyższało aktywa obrotowe o ponad 25 milionów złotych. Na opinię KPMG inwestorzy zareagowali wyprzedażą obligacji spółki. Kurs większości serii runął w kwietniu do 60-70% z poziomu blisko 100%, no i do tego czasu nie zdołał się podnieść, co oznacza, że deweloper nie odzyskał zaufania rynku.
Z przedstawicielami Ghelamco próbowaliśmy porozmawiać od kilku tygodni. Ostatecznie firma zdecydowała się odpowiedzieć na nasze pytania mailowo. Zapewnia, że wszystko jest w porządku i wie, skąd wziąć pieniądze na wykup obligacji. Kolejny zastrzyk gotówki otrzymał Panattoni. PKO Bank Polski przyznał spółce kredyt w wysokości 24 milionów euro na realizację drugiej fazy parku magazynowego w Zgierzu. Powstanie w niej 70 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni, ponad 30 tysięcy metrów kwadratowych magazynów i 1300 metrów kwadratowych biur zajmie jedna z sieci drogeryjnych. Drugim najemcą będzie Bielenda, która zakontraktowała 10,5 tysiąca metrów kwadratowych na potrzeby nowego magazynu centralnego. Będzie z niego obsługiwać klientów w Polsce i za granicą. NDI Development zbuduje osiedle premium w fabryce cukru. Deweloper ujawnił pomysł na zagospodarowanie terenu cukrowni w Pruszczu Gdańskim. Poprzemysłowe zabytki dodadzą osiedlu splendoru, a lokalizacja poza metropolią uczyni ceny mieszkań przystępnymi. Przetarg na grunty po dawnym zakładzie przemysłowym spółka z grupy NDI wygrała 3,5 roku temu, nabywając blisko 20-hektarowy teren od Krajowej Spółki Cukrowej za około 67 milionów złotych netto. Przez 18 lat od zamknięcia cukrowni zabytkowe budynki ulegały stopniowej degradacji. Deweloper zgromadził wiele artefaktów nawiązujących do historii miejsca i przeprowadził wywiady z jej byłymi pracownikami. Na terenie zakładu sezonowo funkcjonuje cukroteka, przestrzeń kreatywna, gdzie odbywają się wydarzenia integrujące okolicznych mieszkańców. PHN zburzy Intraco, by zbudować nowe. Jeden z pierwszych warszawskich drapaczy chmur zniknie z krajobrazu. Państwowy właściciel ogłosił konkurs na wykonawcę rozbiórki. W ciągu 5 lat ma powstać w tym miejscu nowoczesny biurowiec o takiej samej wysokości i podobnej powierzchni. Victoria Dom przygląda się okazjom. Rozwijający się organicznie deweloper nieźle radzi sobie z ekspansją. Najlepiej czuje się na rodzimej Białołęce, choć jest już na rynku niemieckim, a dotarł do Krakowa i Trójmiasta. Mimo to marzy o skokowym wzroście.
Victoria Dom to rodzinna firma deweloperska, w której 80% udziałów należy do prezesa Michała Jasińskiego. W 2024 roku deweloper uzyskał rekordowe w historii przychody na poziomie blisko miliarda złotych. Deweloperzy będą musieli wykazywać większą dbałość o relacje z klientami. Tak mówi Marek Wielgo, ekspert portalu RynekPierwotny.pl, zapytany o potencjalne skutki ustawy o jawności cen mieszkań z rynku pierwotnego. W dzisiejszym podcaście porozmawiamy też o nowych obowiązkach spółek, zmianach ich strategii marketingowych oraz o kondycji rynku deweloperskiego. Panie Marku, prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę ostatnio, która wprowadza obowiązek publikowania cen mieszkań przez deweloperów. Co to oznacza dla klientów, a co dla spółek? I ta ustawa ma wejść w życie w ciągu miesiąca od ogłoszenia. Czy deweloperom wystarczy czasu na odpowiednie przygotowanie się?
No ci, którzy już mają w sprzedaży, to dostaną jeszcze dodatkowo miesiąc na dostosowanie się do nowych przepisów. Wydaje mi się, że to nie będzie jakiś problem wielki techniczny, nawet z punktu widzenia malutkich firm, które realizują pojedyncze inwestycje. No, wydaje mi się, że założenie strony internetowej nie jest wielkim, wielkim problemem. W dodatku nawet, bo to jest, wydaje mi się, ciekawszy zapis w tej ustawie, aktualizowanie cen i też chyba nie powinno być problemem, tym bardziej, że deweloperzy nie aktualizują cen codziennie, tak? Więc myślę, że od strony technicznej nie powinno być z tym problemu. Oczywiście wracając do Pani pytania, co to oznacza i dla deweloperów, i dla kupujących przede wszystkim, bo przecież to pod wpływem jakby presji ze strony polityków, którzy przede wszystkim reprezentowali interesy kupujących, powstała ta ustawa. Więc z całą pewnością będzie to spore ułatwienie, jeśli chodzi o możliwość porównywania ofert firm deweloperskich, bez konieczności kontaktowania się z ich biurami sprzedaży. Czyli innymi słowy, kupujący zaoszczędzą czas, który by musieli poświęcić na wydzwanianie czy wysyłanie wielu maili, żeby mieć rozeznanie na rynku pod kątem cen. Kupujący po prostu będą kontaktowali się już tylko z tymi firmami, których oferta wydaje mi się interesująca. I to jest po pierwsze. Po drugie, ten zapis wydaje mi się jednak ważniejszy, to jest dostęp do pełnej historii cen, czyli od momentu rozpoczęcia sprzedaży do jej zakończenia. I ja osobiście w praktyce nie zetknąłem się z takimi sytuacjami, ale jeśli wierzyć też autorom tej ustawy, to niektórzy deweloperzy stosowali sztuczki marketingowe, które polegały na tym, że sztucznie zawyżali ceny przed promocją, by później oferować w cudzysłowie rabat klientom. No w handlu detalicznym, jak Państwo wiecie, ten proceder został ograniczony już w 2023 roku, bo sprzedawcy zostali zobowiązani do podawania najniższej ceny z ostatnich 30 dni przed obniżką, czyli tu będziemy mieli z podobną sytuacją do czynienia, z tym, że nawet to poszło dalej, bo klient będzie miał możliwość śledzenia wszystkich zmian cen od momentu, tak jak wspomniałem, rozpoczęcia sprzedaży do jej zakończenia. No i co jeszcze? Na pewno ta zmiana spowoduje zmiany w strategiach marketingowych deweloperów, szczególnie tym, którym będzie zależało na przyciągnięciu uwagi potencjalnych klientów, no na przykład jakością oferowanych im mieszkań, bo przypomnijmy, w tej chwili deweloperzy nie ujawniają cen, czy robią to bardzo rzadko, właśnie traktując to jako taki element strategii marketingowej. Zależy im na tym, żeby klienci zgłaszali się czy kontaktowali się z biurami sprzedaży, gdzie mogli uzyskać pełną informację na temat oferty dewelopera. Deweloper przy okazji mógł im przedstawić ofertę, nie wiem, w innej lokalizacji, może tańszych mieszkań. No mówiąc krótko, to działało i teraz deweloperzy będą musieli jakoś w inny sposób przyciągać uwagę klientów. No i cóż, no na pewno taka zmiana spowoduje, że deweloperzy będą musieli wykazywać większą dbałość o relacje z klientami. To pewnie przyczyni się również do odbudowy zaufania między kupującymi i sprzedającymi. No ale to też jest chyba istotne, chociaż pewnie w praktyce nie jest to aż tak ważne. Na pewno kupujący będą mieli pewność, że nie zapłacą za mieszkanie więcej niż to wskazano w ogłoszeniu. I to można w takim największym telegraficznym skrócie powiedzieć od jakby skutki tej ustawy, która w sumie nie będzie miała przecież wpływu na ceny mieszkań, bo ewentualna obniżka będzie po prostu zależała od umiejętności negocjacyjnych kupującego. To właściwie dopiero publikowanie cen transakcyjnych w czasie rzeczywistym na podstawie umów deweloperskich byłoby ważną wskazówką dla szukających mieszkania w konkretnej inwestycji. I ma powstać taka baza cen transakcyjnych. Portal ma się nazywać DOM, rząd nad tym pracuje i tak naprawdę to będzie wtedy taką rewolucją, można powiedzieć, na rynku, bo po prostu klient szedłby do biura sprzedaży dewelopera z wiedzą, na jaki opust od ceny ofertowej może liczyć. Na pewno deweloperzy mają pewne obawy, bo zresztą wszystkie tego typu zmiany były przez nich przyjmowane na ogół z rezerwą, tak? Pamiętamy ustawę deweloperską, nawet tę ostatnią, która obowiązuje od niedawna. Też nie wszystkim deweloperom się to podobało, ale wydaje mi się, że w sumie wyjdzie to wszystkim na dobre, i deweloperom, i klientom.
A czy tutaj istnieje w ogóle jakakolwiek przestrzeń i czy miałoby to sens obchodzenie w jakikolwiek sposób prawa?
Nie sądzę, żeby to miało w ogóle sens. Tym bardziej, że przypuszczam, że i tak ogromna większość kupujących będzie w dalszym ciągu korzystała z wyszukiwarek internetowych, z portali z ogłoszeniami, no bo trudno mi sobie wyobrazić, żeby kupujący przeglądał dziesiątki czy setki portali internetowych firm deweloperskich. O wiele wygodniej, o wiele szybciej jest wejść do portalu ogłoszeniowego, gdzie po pierwsze te ceny też będą już wtedy odsłonięte, po drugie może sobie w filtrach ustawić konkretną lokalizację, konkretny metraż, konkretną cenę w sensie jednostkową, czyli na mieszkanie, na które może sobie dany kupujący pozwolić i wówczas wyświetlą mu się oferty deweloperów, którzy spełniają te kryteria, inwestycji, które spełniają te kryteria. No i wtedy już taką zawężoną listę będzie mógł sobie potencjalny nabywca dalej śledzić, być może również wchodzić na strony internetowe firm deweloperskich. No przede wszystkim będzie już wtedy kontaktował się tylko z tymi deweloperami, no, których oferty uzna za najkorzystniejsze, czyli to, o czym powiedziałem na samym początku.
Panie Marku,
Pewnie jeszcze dodam może, że pewnie, bo to też może się pojawić gdzieś tam <clears throat> w przestrzeni medialnej, pewien problem pewnie będą mieli deweloperzy, którzy budują mieszkania takie naprawdę super premium, które bardzo często nawet nie trafiają do portali ogłoszeniowych, czy gdzieś tam są po prostu sprzedawane bardziej, są adresowane do potencjalnych klientów, ale w nieco inny sposób, taki mniej otwarty. No, tak czy siak, takie mieszkania pewnie będą wywoływać spore emocje, bo dowiemy się, ile kosztują w tych naprawdę mega premium inwestycjach. Natomiast, no cóż, no, ja nie widzę w tym żadnego problemu.
Panie Marku, z danych portalu RynekPierwotny.pl wynika, że maj przyniósł taki potężny wzrost sprzedaży nowych mieszkań w większości metropolii i na niektórych rynkach oferta się uszczupliła. Jak to wpłynęło na ceny mieszkań?
Po pierwsze, warto zaznaczyć, że ten wzrost sprzedaży w maju, on wygląda rzeczywiście imponująco, aczkolwiek przypomnijmy, że kwiecień był bardzo słaby. I stąd tak to wygląda. Natomiast to jest taki poziom sprzedaży na poziomie z lutego. Mówię w tym momencie oczywiście o danych zagregowanych dla 7 największych metropolii. I Ja bym jeszcze chyba nie ośmielił się powiedzieć, że już we wszystkich miastach ta sprzedaż jest już na fali wznoszącej. Zobaczymy, jak to będzie. Z całą pewnością obniżka stóp procentowych, która zresztą już nastąpiła, jakby rynek spodziewał się decyzji Rady Polityki Pieniężnej i już w kwietniu stopa WIBOR spadła, co poprawiło zdolność kredytową wielu potencjalnych klientów, tak przeciętnie około 5%. Więc tutaj z całą pewnością, szczególnie w tych miastach, w których deweloperzy gdyby zdani są w największym stopniu na dostępność kredytów mieszkaniowych, i mam tu na myśli przede wszystkim Łódź i Górnośląsko-Zagłębiowską metropolię, tam rzeczywiście ten wzrost jest największy. Natomiast w tych pozostałych metropoliach, szczególnie w tych, w których ceny mieszkań są najwyższe, czyli w Warszawie, Trójmieście, w Krakowie, także we Wrocławiu, ja bym się jeszcze wstrzymał z ogłoszeniem takiego boomu sprzedażowego. Zobaczymy, jak będą się zachowywać kupujący, bo wydaje mi się, że kupujący zachowują spokój i jeszcze wielu z nich prawdopodobnie wstrzymuje się z decyzją zakupową albo w oczekiwaniu na dalszą poprawę, czy też spadek stóp procentowych, bo pamiętajmy, że dzisiaj najbardziej popularne są kredyty o przejściowo stałej stopie procentowej, czyli jeżeli ktoś już teraz decyduje na kredyt, to będzie miał takie oprocentowanie przez kolejnych 5 lat. W związku z czym może czasami lepiej wstrzymać się jeszcze trochę z decyzją o zaciągnięciu kredytu, bo może w lipcu okazać się, że będzie jeszcze tańszy. To po pierwsze. Po drugie, pewnie ciągle wielu potencjalnych nabywców liczy na ustępstwa cenowe ze strony deweloperów, bo rzeczywiście oferta mieszkań jest bardzo duża, wręcz w niektórych miastach rekordowa i szczególnie w tych lokalizacjach, w których konkurencja jest największa, kupujący mogą liczyć na spore opusty cenowe. No ale ja się spodziewam, że w momencie, kiedy nastąpi kolejna obniżka stóp procentowych w lipcu, to pewnie stanie się to takim impulsem psychologicznym, który spowoduje, że jednak ci wstrzymujący się pomyślą sobie, okej, nie ma co już dłużej się wstrzymywać, bo za chwilę na rynku pojawi się więcej kupujących, oferta zacznie się kurczyć. Ona już zaczęła się w niektórych miesiącach, w niektórych miastach kurczyć. Mam tu na myśli szczególnie Warszawę, Łódź i Poznań. Są to na razie minimalne spadki. Ta oferta jest w dalszym ciągu bardzo duża. No, są też miasta, w których wzrosła, na przykład w Trójmieście i w Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii. Więc Kupujący mogą zachować spokój, nie muszą specjalnie się spieszyć, no ale gdyby w lipcu, w sierpniu rzeczywiście te miesiące pokazały znowu kolejne takie spore wzrosty sprzedaży, no to już byłoby sygnałem, że nie ma co dłużej czekać i kończy się ten czas dużych opustów cenowych ze strony deweloperów. Tym bardziej, że też widzimy, że w niektórych metropoliach deweloperzy wyraźnie zaciągają hamulec. Akurat wspomniałem o Trójmieście i Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii, gdzie akurat maj przyniósł potężny wzrost nowej podaży mieszkań. No ale są takie miasta jak na przykład Warszawa, gdzie widzimy, że z miesiąca na miesiąc tych mieszkań wprowadzanych na rynek jest coraz mniej. Podobnie ma się rzecz na przykład w Łodzi. W ogóle w Łodzi to mamy nadpodaż mieszkań, więc tam ta decyzja o wstrzymywaniu inwestycji deweloperskich jest jak najbardziej zrozumiała. No i w Poznaniu również kwiecień i maj przyniosły duży spadek mieszkań wprowadzanych do sprzedaży. Więc deweloperzy oczywiście obserwują rynki, cały czas starają się oczywiście uzupełniać swoją ofertę i reagować na to, co się dzieje po stronie popytu. Natomiast to, co na to chciałbym zwrócić uwagę, bo często skupiamy się na średniej cenie metra kwadratowego, a ta średnia moim zdaniem nie jest taka bardzo miarodajna, bo ona się zmienia też w dużym stopniu w zależności od tego, jakie mieszkania deweloperzy w danym miesiącu wprowadzą na rynek. Tu przykłady, posłużę się chociażby przykładem Trójmiasta, w którym w maju średnia cena metra kwadratowego wzrosła o 2%, w stolicy wzrosła o 1%. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że deweloperzy wprowadzili na rynek sporą pulę bardzo drogich mieszkań. W przypadku Warszawy ich średnia cena przekraczała 20 tysięcy za metr kwadratowy, w przypadku Trójmiasta sięgała 18 800 zł za metr kwadratowy, przy średniej dla Trójmiasta nieco ponad 16,8 tysiąca złotych za metr kwadratowy, czyli w ogóle Trójmiasto jest specyficzne, szczególnie Gdańsk. To jest miasto specyficzne ze względu na jego atrakcyjność turystyczną. Tam nad zatoką powstają bardzo ekskluzywne, bardzo drogie inwestycje, które zawyżają w pewnym sensie, czy windują średnią cenę metra kwadratowego. Ale warto zauważyć, że właściwie we wszystkich największych metropoliach w ciągu ostatnich miesięcy, kilkunastu nawet miesięcy, ale przede wszystkim, no powiedzmy tak od pół roku, wzrosła oferta mieszkań w segmencie popularnym. No, tych najtańszych oczywiście ubywa, no bo rosną koszty budowy, rosną ceny działek, więc takich mieszkań w cenie do, no szczególnie w tych największych metropoliach, do 9 tysięcy za metr kwadratowy czy do 10 tysięcy za metr kwadratowy jest coraz mniej. Natomiast ten segment popularny 12-15 tysięcy za metr kwadratowy rośnie. Rzeczywiście ta oferta mieszkań rośnie i rośnie również oferta mieszkań do 500 tysięcy złotych, czyli no, dla osób, które no, dysponują maksymalnie taką kwotą, biorąc pod uwagę kredyt i wkład własny, można powiedzieć, że czas gra na korzyść. Przynajmniej do tej pory czas grał na korzyść.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Marek Wielgo, ekspert portalu RynekPierwotny.pl.
Dołącz do wyjątkowej społeczności słuchaczy i czytelników Pulsu Biznesu. Subskrybuj nasz kanał, wyraź swoją opinię w komentarzu i udostępnij w mediach społecznościowych.